Wszystkich na moim kanale zapraszamy na tarota tygodniowego. Sprawdzimy, jaki będzie tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia dla wszystkich znaków zodiaku. Najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. Baran, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Co się może wydarzyć u osób spod znaku barana? Baran do dwudziestego siódmego sierpnia. Tutaj karty mogą pokazywać takie sytuacje, w których na przykład dochodzi do spotkania z waszym ex, z mężczyzną, z którym aktualnie na przykład jesteście pokłóceni. Ta cała sytuacja może spowodować u was takie stany depresyjne. Możecie coś usłyszeć na temat uczuć tego mężczyzny do was, na temat waszej relacji, waszego związku. Tutaj karty też mogą mówić o takich sytuacjach, gdzie na przykład ktoś wyzna wam swoje uczucia, swoją miłość i być może też ta informacja spowoduje u was takie załamanie. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, ten przyszły tydzień będzie naznaczony uczuciami, miłością, wyznaniami, gdzie teoretycznie to wszystko, co się właśnie o, kręci wokół tych słów, tych wartości, jest teoretycznie pozytywne, ale u Was to będzie działało wręcz zupełnie inaczej. Będziecie mieli właśnie takie stany depresyjne, coś może Was bardzo zaboleć, ktoś może Wam właśnie wsadzić przysłowiowy nóż w plecy, tak więc nie, nie wszystko będzie u Was pozytywne, jeżeli właśnie chodzi o te kwestie stricte uczuciowe. To teraz byki. Zobaczymy, co u Was może być w tygodniu od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Co się może wydarzyć u osób spod znaku byka? Byk, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Co się może wydarzyć u osób spod znaku byka? No tutaj karty pokazują bardziej kwestie jakieś e, zawodowe, e, służbowe. Coś się kończy, coś świadomie kończycie, coś, co powoduje u Was smutek, rozpacz, a być może jakiś taki etap, gdzie niekoniecznie był, który niekoniecznie był dla Was pozytywny. I tutaj karty Pokazują, że będzie tak jakby więcej pracy. Wreszcie zaczniecie działać, wreszcie zaczniecie coś robić. A tak jak powiedziałam, to może być stricte tematyka powiązana z Waszym życiem zawodowym, że na przykład w tym tygodniu zdecydujecie, że kończycie z wreszcie z miejscem Waszej pracy, że już macie tego wszystkiego dosyć, być może zbyt wiele łez wylaliście w tym miejscu i świadomie właśnie podejmujecie tą decyzję, że chcecie to zakończyć. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj tydzień będzie właśnie naznaczony kwestiami zawodowymi. To teraz bliźnięta. Zobaczymy, co u Was. Bliźnięta, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Bliźnięta, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Bliźnięta, co się może u Was wydarzyć? Bliźnięta, bliźnięta. Okej. Na początku jakaś taka y, niekoniecznie miła niespodzianka. Karta wieży mówi o tym, że coś się rozpada, coś się kończy. Y, coś, na co Wy nie macie żadnego wpływu, coś miało um, bardzo niestabilne fundamenty. Tutaj karta dalej dziewiątki buław mówi o tym, że nie chcecie już dalej czegoś kontynuować. Coś się rozwaliło, spieprzyło i już nie macie ochoty dalej tego kontynuować, aż tu nagle pokazuje się jakaś pani z pieniędzmi, z dużymi zasobami materialnymi. Tak więc tutaj mogłabym powiedzieć, że mm, jeżeli coś w pierwszym momencie wyda Wam się takim czymś bardzo złym, negatywnym, że coś się rozpadło, Wy czujecie, że mm, tak jakby nie chcecie już dalej tego czegoś kontynuować, to coś może Wam właśnie przynieść tutaj jakby większe dochody. Dzięki temu czemuś, że coś się rozpadło, jesteście w stanie tak jakby zarobić, dowartościować się, możecie otrzymać właśnie coś cennego. To coś może spowodować, że wreszcie zechcecie inwestować w siebie, że być może na przykład dostaniecie tutaj jakieś odszkodowanie, bo karta Królowej Monet może właśnie wskazywać osoby, które pracują właśnie w takim sektorze finansowo-bankowym, z kimś, kto na co dzień tak jakby obraca dużymi pieniędzmi. Tak więc jeżeli chodzi o bliźnięta, coś, co może zapowiadać się bardzo negatywnie, finalne zakończenie tej całej sytuacji będzie dla Was bardzo pozytywne. To teraz raki. Zobaczymy, co tu u raków. Rak, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Rak, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia.
No tutaj karty pokazują, że mm, ktoś coś będzie do Was przychodziło. Ktoś podąża w Waszą stronę. Teoretycznie może to być osoba, która darzy Was jakimś uczuciem. Wy tę osobę być może też lubicie, jest sympatycznie, miło. Karta rycerza kielichów mówi o tak zwanym, tak zwanej osobie, która bardzo szybko się zakochuje, kimś bardzo takim kochliwym. Tak więc tu możecie otrzymać jakąś informację, ktoś właśnie może do Was przyjechać, możecie się z kimś takim tutaj spotkać, ale na końcu macie kartę sprawiedliwości. Karta może mówić właśnie o zakończeniu jakiejś relacji, jakiejś znajomości, że w tym tygodniu będzie jakaś taka sytuacja, która przeważy kwestie związane, czy warto kontynuować tę znajomość, tę relację. Karta Sprawiedliwości bardzo często właśnie mówi o różnego rodzaju rozstaniach, rozwodach, takich ym, konkretnych, drastycznych momentach, w których zdecydujecie, że już nie chcecie mieć z tą osobą nic tutaj wspólnego. Tutaj karty też mogą mówić na przykład o kwestii, gdzie dostajecie jakąś informację ym, urzędową właśnie od osoby, do której być może Wy coś jeszcze kiedyś czuliście lub też ta osoba w dalszym ciągu coś do Was czuje. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, ten tydzień będzie naznaczony jakimiś takimi historiami powiązanymi z osobą, do której Wy coś czujecie, ale mimo wszystko musicie się tak jakby od tej osoby odciąć. Być może właśnie wiążą, wiążą Was jeszcze tutaj jakieś sprawy urzędowe. To teraz lwy. Sprawdzimy, co tu u lwów. Lew, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Lew, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Co się może wydarzyć? No tutaj karty pokazują jakieś straty, jakieś takie nieciekawe historie powiązane z kobietą, którą Wy znacie. To może być Wasza jakaś była dziewczyna, osoba, która Wam się bardzo podoba. Mogą być takie sytuacje, że przez tę kobietę nie będziecie mogli spać. Będziecie mm, tworzyć sobie jakieś takie bardzo negatywne myślokształty przyszłościowe powiązane właśnie z tą kobietą. Przez tę kobietę możecie odczuć pewnego rodzaju braki, możecie coś stracić, tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, to tutaj uważajcie na kobiety, uważajcie na informacje, które płyną do Was drogą zdalną i są właśnie od jakiejś kobiety. To teraz panny.
Sprawdzimy, co tu u osób spod znaku Panny. Panna, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Panna, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Co się może wydarzyć? Panna. Tutaj karty pokazują jakieś kwestie urzędowe, jakby mm, możliwość dodatkowego zarobku, dodatkowa, dodatkowa praca, dodatkowe źródło z, y, dochodu. Z tym, że to coś mm, powoduje u Was pewnego rodzaju wstyd. Coś, o czym się nie mówi, coś, co trzyma się w ukryciu. I tutaj być może będą różnego, jakieś, różnego rodzaju jakieś kwestie, że przyjdzie Wam podpisać jakiś taki papierek um, powiązany właśnie z dodatkowym źródłem dochodu i tego czegoś będziecie się bardzo wstydzili. Tutaj karty mogą mówić o tym, że ktoś może Wam zaproponować właśnie na przykład jakieś pieniądze za jakąś relację trzymaną w ukryciu, za romans, za jakieś spotkania. Tutaj mogą być takie sytuacje, że niektórzy z Was będą dokonywać wyboru między partnerami. Być może będziecie chcieli się odciąć od właśnie na przykład Waszego kochanka. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o panny, tutaj ewidentnie karty pokazują, że będziecie mieć dylemat, będziecie dokonywać wyboru między tym, czego się na przykład wstydzicie, co ukrywacie, a tym, z czym chcielibyście się, że tak powiem, już do końca rozliczyć. To teraz wagi. Waga, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Co się może wydarzyć u osób spod znaku wagi? Waga, tydzień dwudziesty pierwszy, dwudziestego siódmego sierpnia. Co się może wydarzyć u osób spod znaku wagi? Tutaj karty pokazują, że może być taka sytuacja, gdzie będziecie mieli pewnego rodzaju przeczucia, że ktoś chce Was oszukać, ktoś chce Was wykorzystać, że nie wszystko jest takie, jakie y, wydaje się na pierwszy rzut oka. Tutaj karta siódemka, siódemki buław mówi o tym, że Wy bronicie siebie, swojego zdania, że czujecie, że jesteście atakowani z zewnątrz właśnie, że z zewnątrz przychodzą te kłamstwa. Karta kapłanki mówi też o wiedzy, której prawdopodobnie jeszcze nie macie, że coś jest przed Wami skrywane. Tak więc, jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj bardziej karty pokazują takie sytuacje, takie historie, gdzie macie przeczucie, że ktoś nie jest fair w stosunku do Was, że zostaliście przez kogoś oszukani i teraz właśnie w tym tygodniu być może będziecie się przed tą całą sytuacją bronili, być może właśnie przed skutkami tego oszustwa będziecie się w tym tygodniu bronili. To teraz skorpiony.
Zobaczymy, co tu u skorpionów. Skorpion, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Skorpion, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Co się może wydarzyć u osób spod znaku Skorpiona? Skorpion. No tutaj karty pokazują jakieś takie ogólne zadowolenie z tego, co się ma. Może ktoś chce w Was inwestować. W swoim otoczeniu macie osobę, która jest taka bardzo wstydliwa, zakompleksiona. Ym, może być jakaś taka sytuacja, gdzie macie, y, takiego, mm, skrytego adoratora, który Wam kupuje jakieś prezenty, chce Was inwestować, dostajecie właśnie od niego jakieś upominki, ale tak naprawdę tutaj karta, e, dwójki buław mówi o tym, żeby w tym tygodniu nie wykonywać żadnych konkretnych kroków, em, żeby być może właśnie się bardziej przypatrzeć, żeby być może właśnie dostrzec, że w Waszym otoczeniu jest ktoś taki, dzięki komu możecie właśnie czuć się dowartościowane, dzięki tej osobie możecie otrzymywać właśnie jakieś tutaj prezenty, jakieś upominki. Ta osoba prawdopodobnie chce w Was tutaj inwestować i dla tej osoby jesteście kimś tutaj, e, cennym, tylko właśnie karta pokazuje, żeby się rozejrzeć, żeby być może nie szukać kogoś innego, bo to, czego Wy aktualnie potrzebujecie, jest bliżej niż Wam się wydaje. To teraz strzelce. Strzelec, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Co się może wydarzyć u osób spod znaku strzelca? Strzelec od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Co się może wydarzyć u osób spod znaku strzelca? No tutaj karty pokazują na początek, jakby było super, fajnie, wszystko idzie po Waszej myśli, jest taka ogólna radość, być może jest osoba w Waszym otoczeniu, która powoduje taką radość, taką beztroskę, ale karta czwórki kielichów mówi o tym, że Wy czegoś nie widzicie. Nie jesteście w stanie czegoś zauważyć, coś umyka Wam i to coś dotyczy jakiejś zguby, jakiejś straty. Być może strzelce w tym tygodniu będą w takim nastroju, w takiej sytuacji, że poczują, że wszystko idzie po ich myśli i jest tak, jakby chciały, ale właśnie przez jakąś nieuwagę możecie stracić coś cennego. A tak więc tutaj bardziej karty Wam podpowiadają, żebyście w tym tygodniu, y, mieli oczy dookoła głowy, bo przez właśnie jakąś nieuwagę, y, przez być może zbytnią radość, możecie coś tutaj stracić. Y, to teraz koziorożce.
Zobaczymy, co u koziorożców. Tutaj już widzę, mi się karty rozsypują delikatnie. Koziorożec, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Koziorożec, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Koziorożec, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Co się może wydarzyć u osób spod znaku koziorożca? No tutaj karty ewidentnie pokazują, że koziorożce prawdopodobnie w tym tyg-, w tym tygodniu mają ochotę na rozpoczęcie czegoś nowego, z tym, że tutaj będą przy tej całej historii jakieś bardzo duże, y, blokady. Coś będzie nie do przes-, przeskoczenia. Tutaj karta świata może mówić o jakimś wyjeździe zagranicznym, o, mm, o tym, że z tym wyjazdem jest, y, połączony, powiązany ktoś, y, młodszy od Was. Y, tutaj karty mogą mówić o właśnie o jakichś historiach, że chcecie coś rozpocząć, że chcecie się pokazać światu, że, e, pewien et-, etap jakby w waszym życiu dobiega końca, końca, wchodzicie w coś całkowicie nowego, ale mimo wszystko właśnie w tym tygodniu poczujecie, że nie da się czegoś przeskoczyć, że, e, będą takie trudności, będą takie sytuacje, które właśnie będą powodowały u was, że teoretycznie jesteście na dobrej drodze, ale mimo wszystko, no tutaj ewidentnie nie wszystko idzie po waszej myśli. Ta cała sytuacja może być właśnie powiązana z osobą, która jest z daleka, z osobą z zagranicy. Ktoś, kto może właśnie w ten sposób na was wpływać, że przez tę osobę nie jesteście w stanie czegoś dokonać. To teraz wodniki. Sprawdzimy, co tam u was. Wodnik, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Wodnik, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Wodnik, co się może wydarzyć? Wodnik. No tutaj karty pokazują, że w tym tygodniu możecie liczyć na jakąś pomoc. Ktoś, kto się w Was podkochuje, ktoś, kto coś do Was czuje, wyciągnie do Was pomocną dłoń, ale mimo wszystko Wy możecie poczuć się osamotnieni. Być może nie będziecie chcieli skorzystać z tej pomocy, być może też zastanawiacie się, czy w jakąś relację, w jakąś znajomość nie wkładacie więcej. Karta szóstki monet mówi o takiej równowadze, o tym właśnie, żeby nie przeginać w żadną ze stron. Być może będziecie potrzebowali takiego wyciszenia, pobycia samemu ze sobą, przyjrzenia się temu wszystkiemu tak jakby z boku, na chłodno. I tak jak tutaj powiedziałam, niby Macie wokół siebie osobę, ale być może tak naprawdę czujecie, że to Wy wkładacie większą pracę w tę znajomość, w te relacje. To teraz jeszcze tylko ryby. Sprawdzimy, co tu u osób spod znaku ryb. Ryby, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Ryby, tydzień od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego sierpnia. Ryby. Co się może wydarzyć u osób spod znaku ryb? Ryby. Co się może wydarzyć? No tutaj karty pokazują, że wszystko pójdzie po Waszej myśli. Na początku karta szóstki buław mówi o wygranej, o zwycięstwie, o tym, że macie szansę tak jakby wykazać się z tej najlepszej strony. Dalej mag pokazuje Wasze umiejętności, o tym, że jesteście w stanie na przykład kogoś oczarować. Karta Sprawiedliwości może mówić dosłownie o tym, że wygracie jakąś, jakąś batalię właśnie w sądzie poprzez tak jakby naginanie rzeczywistości, bo karta maga mówi też o tym właśnie, że niektórzy mogą troszeczkę czarować, naginać rzeczywistość, o tym, że macie właśnie zdolności do tego, żeby wygrać właśnie jakąś sprawę w sądzie, jakieś takie batalie urzędowe. Tak więc jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, dla Was to będzie bardzo dobry tydzień na to, żeby odnieść właśnie wszelkiego rodzaju sukcesy urzędowe. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o rozkład na ten najbliższy tydzień. Wszystkim życzę oczywiście udanego tygodnia i zapraszam Was na inne moje filmy. Pa, pa!